Witam Was serdecznie, z tej strony Rafał Zalewski. Pytaliście, czy umiem gotować? Odpowiedź brzmi i tak, i nie. Co prawda miałem gastronomię w szkole, kiedy kończyłem technikum hotelarskie, jednakże w moim wykonaniu gotowanie najczęściej przypomina bardziej eksperyment chemiczno-biologiczny. Nigdy nie należałem do tych, którzy lubią po prostu wzorować się na czymś lub iść zgodnie z danym przepisem. Raczej lubię troszeczkę bardziej twórczo eksperymentować. Dlatego nigdy nie wiadomo, kiedy nagle przygotowane przeze mnie danie mięsne ożyje, albo z zupy pomidorowej powstanie nowa bomba atomowa. Więc odpowiadając na wasze pytanie, umiałbym coś ugotować, ale lepiej trzymać mnie z daleka od kuchni dla dobra ludzkości. Pozdrawiam serdecznie.